Poniedziałek, dwudziesty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Sędziów mamy w pewnym sensie streszczenie czy syntezę tego, co się działo po objęciu ziemi obiecanej. Otóż okazuje się, że Żydzi nie zawsze byli wierni Panu Bogu, że zapominali o Panu Bogu, zaczęli służyć obcym bogom i wtedy Pan Bóg zsyłał na nich jakieś kary, trudne doświadczenia. No i wtedy oni prosili Pana Boga o pomoc. Kiedy prosili Go o pomoc, to zsyłał im jakiegoś sędziego, przywódcę, który wyzwalał ich zazwyczaj od obcych narodów. I póki żył ten sędzia, to wierzyli Panu Bogu, byli mu posłuszni, a kiedy on umarł, oni, to oni sobie poszli znowu do obcych bogów. To jest świetny, świetny fragment historii Izraela, który pokazuje, że wiara nie jest dziedziczna, że tak naprawdę nie da się przekazać siłą z pokolenia na pokolenie wiary, że, że wierzymy wtedy, kiedy jest to nam to potrzebne, jak trwoga to do Pana Boga, wtedy, kiedy są jakieś cudy, jakie są znaki. Natomiast bardzo ciężko jest uwierzyć wtedy, kiedy, kiedy tego nie ma, wtedy, kiedyśmy, kiedy sami nie doświadczamy Bożej obecności. Ten fragment Księgi Sędziów jest bardzo ważny, zwłaszcza wtedy, kiedy ktoś ma pretensje, że jego dziecko nie wierzy, nie chodzi do kościoła, że nie umiał przekazać wiary. No tak, tak jesteśmy skonstruowani. Nie przekażesz miłości do muzyki, nie przekażesz miłości do cioci czy wujka. Po prostu czasem się to uda, czasem się nie uda, ale to nie jest zawsze nasza wina, żeby się niepotrzebnie nie obciążać i nie myśleć, że gdybyśmy byli lepszymi rodzicami, to by i nasze dzieci były bardziej wierzące. Wiara jest darem, jest darem, darem, który nie jest dziedziczny. Czasem możemy pomóc i to robimy, żeby pomóc w odkryciu, spotkaniu człowieka z Bogiem, ale trzeba mieć tę świadomość, że ostatecznie każde pokolenie i każdy człowiek musi sam spotkać się z Bogiem działającym. Psalmista opowiada o tej samej sytuacji, co była opisana w Księdze Sędziów, to znaczy o tym, że Izraelici nie wytępili narodów, jak im to Pan nakazał. Otóż tutaj mamy podwójną taką wersję. W Piśmie Świętym według jednej Pan Bóg nakazał wybić te obce narody, które mieszkały w ziemi obiecanej, oni jednak nie wybili. No i z tego powodu mieli problemy. Druga narracja, czy drugie opowiadanie idzie w tym kierunku, że Pan Bóg chciał, żeby oni zostawili, żeby jednak nie wybili po to, żeby oni byli wypróbowaniem. Czy tak było, czy nie, jedno jest pewne. Obecność obcych ludzi, którzy wierzyli w obcych bogów, była próbą dla Izraelitów, była próbą. I tak musimy też rozumieć dzisiaj każdego człowieka, który nie żyje naszymi wartościami, który nie żyje Ewangelią.
Jeżeli ktoś jest złodziejem, to on jest próbą dla, dla twojej uczciwości. Jeżeli jest kłam, kłamie, to jest próbą dla twojej prawdy. Jeżeli nie żyje w czystości, to jest próbą dla twojej czystości. Jeżeli łamie wierność małżeńską, to jest próbą dla twojej wierności i tak dalej. Żebyśmy nie tyle się gorszyli ludźmi, którzy żyją obok nas, a nie żyją tak, jak głosi Chrystus, ale ciągle traktowali ich jako właśnie próbę, jako przypomnienie, jako wezwanie dla nas, że my właśnie mamy żyć inaczej, że my właśnie powinniśmy jednak mimo wszystko nie kierować się tym, co robią inni i co mówią ludzie, ale tym, co mówi Pan Bóg. I Pan Bóg w Jezusie Chrystusie odpowiada na pytanie pewnemu człowiekowi w Ewangelii, który chce dowiedzieć się, co ma robić, żeby uzyskać życie wieczne. Znamy ten fragment. Jezus mówi, żeby spełniał przykazanie. On mówi, że spełnia. Więc Jezus mówi, idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim. I bardzo często ten fragment cytuje się jakby pokazanie na to, żeby mieć życie wieczne, trzeba sprzedać wszystko. Ale jednak Jezus nie mówi o sprzedaniu wszystko, wszystkiego na początku. Bo przecież zaraz powiedzieć, żeby uzyskać życie wieczne, trzeba sprzedać wszystko. Nie. Dlatego tak nie mówi, bo to nie jest jedyna droga do osiągnięcia życia wiecznego. Normalną, podstawową drogą jest spełnianie dziesięciu przykazań, spełnianie tego, co mówi Pan Bóg. Ale, ale skoro ten człowiek spełniał i to mu nie dawało szczęścia, to mu nie dawało prawdziwego życia, to od niego Pan Jezus wymaga więcej, bo on poznaje, że w tym człowieku jest jakaś potrzeba, która może być zrealizowana tylko na innym poziomie. I to jest bardzo ważne w życiu, żebyśmy sobie jasno powiedzieli, jeśli nie ma w nas życia, to może dlatego, że nie spełniamy przykazań Bożych, może popełniamy jakieś grzechy, które sprawiają, że w nas jest więcej śmierci niż życia. Ale jeżeli spełniamy Boże przykazania, a ciągle nie ma w nas tego życia, to może dlatego, że czegoś nam brakuje, że czegoś trzeba więcej, że czegoś trzeba inaczej. I to już na osobistej modlitwie z Bogiem musimy ustalić, czego mi w życiu brakuje, czego się powinienem pozbyć, albo co nabyć, co pogłębić, albo co zwiększyć, żeby rzeczywiście w moim sercu było życie wieczne, bo przecież każdy z nas do tego życia wiecznego jest powołany. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.